Dzień dobry, dawno się tutaj do Was nie odzywałam, ale oficjalnie można powiedzieć, że zaczęliśmy ten czas, gdzie szybko robi się ciemno i mam wrażenie, że listopad i grudzień to okres, w którym wszyscy jakoś zwalniają, dlatego jeszcze bardziej doceniam te moje powolne zimowe poranki, gdzie mam chwilę przed pracą na zrobienie ulubionego śniadania, przygotowanie się na dzień i z takim podejściem, żeby znajdywać czas na self-care, chciałabym zacząć tego vloga i przypomnieć Wam, że te 10-15 minut w ciągu dnia na zrobienie czegoś dla siebie w tym zimowo-świątecznym okresie może być naprawdę pomocne. Hi guys, dzień dobry, witam Was z powrotem na moim kanale, z tej strony Patrycja i tak oficjalnie zapraszam Was do oglądania kolejnego weekly comfort vloga. Zaczynamy kolejny tydzień przygotowań do świąt. Grudzień jest bardzo intensywnym miesiącem, zarówno w pracy, na studiach, jak i same przygotowanie do świąt, vlogmasy, ale nie mogło być nudno, musiałam sobie coś do tego dodać. W tym tygodniu lecę też do Londynu, chcę zobaczyć te wszystkie światełka. Chciałabym też się przekonać, czy faktycznie tam jest tak dużo ludzi, jak się wydaje, no i też bardziej poczuć ten klimat świąteczny, ale uznałam, że to połączę wszystko w jednego weekly vloga. Jak powiedziałam, dużo się dzieje i chcę poruszyć kilka tematów. Lecę dopiero w czwartek rano, a dzisiaj mamy wtorek. Wczoraj cały dzień spędziłam na uczelni. Dzisiaj od rana miałam pracę, teraz już jestem w domu. Dzisiaj też ogarniamy moje paznokcie. One są przepiękne, ale mają już odrosty, więc może zrobię sobie jakieś takie świąteczne paznokcie. Paznokcie praca. I spotykam się też dzisiaj z moją przyjaciółką, z którą idziemy na film Dawida Podsiadło. Udało nam się kupić przedpremierowo te bilety, ale to dopiero późnym wieczorem. Jestem bardzo ciekawa tego filmu. W ogóle w ostatnim czasie bardzo często chodzę do kina. Czuję się taka kulturowa, jakkolwiek to zabrzmi, ale w przyszłym tygodniu też mam kupione bilety na jakiś film, ale bardzo mnie to cieszy, bo jakoś staram się fajnie wykorzystywać ten czas, kiedy za oknem szybko robi się ciemno, ale mam nadzieję, że ten weekly vlog Wam się spodoba, że ogarniemy wszystkie te rzeczy, które mam zaplanowane i nie mogę się doczekać Londynu, that's crazy. Świetnie bym nie pomyślała, że jeszcze wrócę do Londynu w tym roku, ale było to na moim vision board na 2024, żeby zobaczyć świąteczne lampki w Londynie, bo nigdy ich nie widziałam i nie mogę się doczekać. Wiem, że bardzo potrzebowałam jakiegoś wyjazdu, bo ile można siedzieć na tych studiach i pisać pracę licencjacką. Zapisałam sobie na Pinterestie kilka inspiracji na paznokcie. Myślę, czy nie zrobić takich metalicznych. One chyba najbardziej mi się podobają. Chciałabym się z Wami podzielić jedną rzeczą, z którą się zmagam, szczególnie jeżeli chodzi o takie podróże wspólne, kiedy jadę z kimś, ale też ogólnie o podróże. Ja uwielbiam organizację i wiem, że można z niej wyciągnąć bardzo dużo plusów, ale kiedy popadamy ze skrajności w skrajność, możemy wpaść w taką toksyczną produktywność, w toksyczną organizację czasu, gdzie kiedy mamy wyjechać na jakieś wakacje, na jakiś wyjazd, który powinien być przyjemnością, odpoczynkiem od rzeczywistości, my zabieramy się za planowanie tego wyjazdu i chcemy, żeby on był idealny pod każdy Względem, żeby odhaczyć wszystkie najważniejsze punkty, wszystkie muzea. Nie pozwalamy sobie na to, żeby zmienić te plany, żeby pomyśleć o tym, że nie jesteśmy robotami i my tam jedziemy odpocząć, zobaczyć ładne miejsca, ale to nic się nie stanie, jeżeli czegoś nie zobaczymy. Zawsze można wrócić do danego miejsca, szczególnie w takim okresie świątecznym, gdzie jedzie się zobaczyć światełka, bardziej tak poczuć klimat świąteczny, a nie biegać od punktu do punktu. I bardzo się cieszę, że na ten wyjazd do Londynu jadę z przyjaciółkami, bo właśnie bardzo potrzebuję takiego spontanicznego wyjazdu. Brakuje mi tej spontaniczności aktualnie w życiu, bo wszystko robię według jakiegoś planu. Mam plan na studiach, mam plan do pracy, plan publikacji na YouTubie, na TikToku, na Instagramie i to też w pewnym momencie może przytłaczać. I nie będę ukrywać, ja się bardzo stresuję właśnie takimi wyjazdami. Co jeżeli będzie brzydka pogoda? Co jeżeli ktoś będzie chciał iść do innych miejsc? Pojawiają mi się same takie negatywne scenariusze w głowie, ale łapię się na tym, że chciałabym te negatywne myśli uciszyć. Mam wspaniałych przyjaciół, którzy to rozumieją i mam przygotowany jakiś taki plan, miejscówki, które warto zobaczyć, ale jak widzę myślenie moich przyjaciółek, które mają takie, okej, jak nie zobaczymy czegoś, no to luz, nic się nie stanie, a ja myślę po prostu, że to będzie największa katastrofa, że wszystko poszło nie tak, że ja jestem beznadziejna, niewystarczająca i w ogóle aż przykro mi słyszeć takie rzeczy, kiedy mówię to sama do siebie, bo kiedy włącza mi się taki overthinking, to w ogóle nie traktuję siebie jak człowieka, który ma emocje, któremu może być przykro, który też potrzebuje tej spontaniczności, który też potrzebuje jakiejś rozrywki i cały czas przepracowuję to na terapii i jestem tego świadoma, ale chciałam się z wami podzielić, że po prostu mam takie problemy, że ten Londyn równocześnie mnie ekscytuje, ale też trochę stresuje. I to jest okej, jeżeli z czymś się zmagacie. Jeżeli myślicie, że jakiś wasz problem to błahostka, nie lekceważcie tego. Zaopiekujcie się sobą i chciałabym to przekazać sobie, ale także i wam, żeby szczególnie w tym okresie świątecznym pozwalali sobie na tą spontaniczność. Jeżeli coś nie pójdzie po waszej myśli, to naprawdę nie wszystko jest stracone. Jeden gorszy dzień nie oznacza całego złego życia. I to samo w podróżach. Jeżeli nie zobaczycie jednej danej rzeczy, to nic się nie stanie. Przez 3 dni zobaczycie tak wiele różnych miejsc, że jeżeli nie uda wam się odhaczyć jakiegoś punktu z różnych przyczyn, czy to pociągi, czy brak czasu, czy pogoda, są pewne czynniki, na które nie mamy wpływu i też jesteśmy ludźmi, też mamy prawo być zmęczeni i czasem warto sobie coś odpuścić, żeby być tu i teraz, szczególnie podróżując, ale mi lżej, jak teraz się z wami z tym podzieliłam. Koniec końców wiem, że będzie dobrze i mega się cieszę. Uwielbiam Londyn całym moim sercem, mam do tego miasta ogromny sentyment i dużo bym dała, żeby być tam trochę dłużej niż kilka dni, ale i tak się cieszę, że wracam tam w tym roku. Niektórzy mówią, że jest overrated, ale ja kocham to miasto całym moim sercem i zostawiłam w nim cząstkę siebie, tak mi się wydaje, więc nie mogę się doczekać. Dzisiaj jesteśmy jeszcze w Gdańsku i trzeba załatwiać różne rzeczy. Ja w ogóle uwielbiam wszystkie świąteczne słodycze, które mają coś związanego z pierniczkami, lotusem i tak dalej, i tak dalej. Odkrycie numer 1 to jest to Oreo pierniczkowe, które kupiła mi moja przyjaciółka w Dealzie. Dalej mój ulubiony baton, przysięgam, jest on na równi z Kinder Bueno White. Kit Kat Lotus. I moja babcia przyniosła mi ostatnio taką ogromną czekoladę Milky i ona jest o smaku Gingerbread Taste i ona jest jakiejś zimowej edycji. Nie mogę się doczekać, żeby ją przetestować. Także klucz do mojego serca to jest Lotus albo pierniczki. Dziękuję za uwagę. Besos. Cały czas czuję się jak boomer z tą kamerą i nie wiem, jak ją ustawić, żeby nie było widać całą, ale zrobimy outfit check na pazury. Stylówka inspirowana Chandlerem z Przyjaciół, vintage'owa, oldschoolowa. Udajemy, że nie mam pogniecionych jeansów, ale się troszkę spieszę. Te jeansy, słuchajcie, są z Sinsaya, a sweterek jest z Lumpeksu. Uważam, że slay. I tak to się właśnie prezentuje. Luźne baggy.
Hello, mamy środę, godzina 10:30. Odzywam się dopiero teraz, bo wczoraj wróciłam po kinie jakoś pierwsza północ do domu i dzisiaj z samego rana jechałam do dietetyka. Powiem wam nieco o filmie, bo mam trochę przemyśleń. Bardzo mi się podobał film dokumentalny z trasy koncertowej Dawida Podsiadło. Było coś w tym filmie takiego autentycznego. Pokazali, co się działo tak naprawdę za sceną, z jakimi komplikacjami się zmagali podczas tej trasy. Właśnie takie rzeczy, na które nie mieli wpływu, się wydarzyły. Jakaś pogoda, choroba i po prostu takie bardzo fajne, autentyczne przemyślenia. I bardzo cenię w Dawidzie właśnie tą autentyczność, na którą w social mediach ostatnio zwraca się bardzo szczególną uwagę. Tak mi się przynajmniej wydaje i zawsze staram się być jak najbardziej autentyczna. Dlatego ten film też mnie zainspirował do tego, żeby mówić o swoich przemyśleniach, żeby nie bać się być sobą i pokazywać tą prawdziwą siebie, którą wydaje mi się, że zawsze widzicie u mnie na kanale. Uwielbiam tworzyć takie estetyczne vlogi, ale pomimo wszystko pokazuję wam, że zmagam się z jakimiś problemami i na przykład teraz byłam u dietetyka. Jeżdżę do dietetyka co 2-3 tygodnie na ważenie. Mam też taką konsultację psychodietetyczną i chyba pierwszy raz się z tym z wami podzielę, ale pierwszy raz od dłuższego czasu mam najwyższą wagę, od kiedy wychodzę z moich problemów z jedzeniem. Pierwszy raz czuję się z tym komfortowo. Pierwszy raz ta waga mnie nie striggerowała. Czułam się z siebie dumna, że udało mi się osiągnąć wyznaczony cel, który ustaliłam sobie cel z moją panią dietetyk i z moją panią terapeutką. Bardzo stresuję się o tym mówić, ale dzisiejsze ważenie na przykład jeszcze bardziej mnie zmotywowało do tego, żeby dalej działać i w końcu powiedzieć stop tym wszystkim problemom, tym wszystkim negatywnym myślom. I jakoś mnie to tak podbudowało, dało mi taką nadzieję. I z taką myślą, z takim pozytywnym rozpoczęciem dnia mogę jechać na uczelnię, mogę spakować się do Londynu, bo jutro o 4:00 muszę się znowu obudzić, bo o 5:55 mam lot. Ale czego nie robi się dla tanich lotów, prawda? Oczywiście do Londynu pakujemy się w bagaż podręczny, ale jestem spokojna, bo lecę tylko na 2 noce, więc po tylu latach podróżowania 2 noce to jest nic. Guys, wróciłam do domu i look at this, co na mnie czekało, jakaś paczka. Napisała do mnie jedna kawiarnia, ale nie mam pojęcia, co oni mi wysłali. To jest najsłodsze, co w życiu widziałam. Wiśnie do herbaty, konfitura pomarańczowa. To jest więcej, ja tu mam Herbatki, no nie wierzę. Mega cute. Just look at this, jakieś miody, kremy, kawa. I jeszcze to wszystko przyszło tak pięknie zapakowane, że aż sam Nemosław jest w szoku. Po wczorajszym filmie wzięła mnie taka nostalgia na stare piosenki. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale moje playlisty na Spotify odzwierciedlają dane okresy w moim życiu i konkretne piosenki kojarzą mi się z danymi osobami, wydarzeniami i tak dalej. I dzisiaj wróciłam do mojej playlisty, nie wiem, z 2021, z 2020 roku i jest tam właśnie mnóstwo muzyki jakiejś alternatywnej, ale też pop. Generalnie ja nie umiem określić jednego rodzaju muzyki, jakiej słucham. Jest Taco, Ralph Kamiński, Mata, ale równocześnie mamy też musicale, Harry Styles, Billie Eilish, High School Musical, muzyka klasyczna. Ja po prostu mam taki throwback w tym momencie. Muzyka to jest tak ważny impact w moim życiu. I nie wiem, czy kiedyś to wspominałam, ale ja grałam w musicalach przez 5 lat, śpiewałam w jakichś chórkach, no i ja nie wyobrażam sobie życia bez muzyki. Po raz pierwszy, od kiedy podróżuję, miałam taką sytuację, że na check-inie mnie złapali. Musiałam zdejmować buty, 3 razy sprawdzali mój bagaż, więc dobrze, że nie wzięłam dużo rzeczy, bo bym się nie spakowała z powrotem. We are in London, baby. Czekamy na busa. Hi guys, oficjalnie witam was w Londynie. Za każdym razem, kiedy tutaj ląduję, jestem jakaś taka szczęśliwsza. Może ja sobie romantyzuję to miasto, ja wiem, ale udało nam się w końcu dojechać do centrum. Jechałyśmy ponad 2 godziny busem. To ma swoje minusy lądowanie w Stansted, ale jesteśmy już w Joe and the Juice. Zamówiłam swoją ulubioną kanapkę i już czekam na jej odbiór. Dziewczyny jeszcze zamawiają. Mogłabym tu mieszkać. Myślałam szczerze, że w Londynie będzie teraz chłodniej. Nasze Airbnb jest dosłownie jakieś 10 minut od Notting Hill. Jesteśmy w naszym pokoju. Tutaj mamy takie jeszcze niepościelne łóżko. Tak to się prezentuje. Mamy kuchnię. Kuchnię mamy współdzieloną. Dzielimy z ludźmi kuchnię i łazienkę. Jesteśmy na Notting Hill. Zaczynamy zwiedzanko. Halo, stara? Nie mogę teraz gadać, jestem w Londynie. Wiem, to ja dzwonię, lol. Gdyby nie to, że Jellycaty kosztują po 30 funtów, ten by poszedł ze mną. Albo croissant, albo w ogóle wszystkie. Pomocy.
Kamera chyba nie oddaje tych światełek, ale spójrzcie na to, jestem pod kawiarnią Ralpha Laurena i powiem wam, że dawno nie widziałam tylu ludzi w Londynie. Nie ma się co dziwić, szczególnie w takich miejscówkach, ale za każdym razem odejmuje mi to mowę. Tylko no, patrzcie na to, nie? Mega dużo ludzi. Jest jeszcze jasno, więc w ogóle ciekawa jestem, jak to wygląda w nocy. To są realia. Tutaj robią sobie zdjęcia, samochody jeżdżą. Jestem pod Buckingham Palace, przyszłam do króla na herbatkę. Afternoon tea, darling.
Merry Christmas, baby.
Dzień dobry, pan Big Ben. Pamiętam, jak byłam pierwszy raz w Londynie i Big Ben był w remoncie i od kiedy stoi on nowy, zawsze mam łzy w oczach, jak na niego patrzę. To miasto mnie zawsze zachwyca i nie umiem opisać tego uczucia. I to taka mała Patrycja, której marzeniem było pojechać do Londynu, zawsze płacze ze szczęścia. Jest w Londynie coś, co sprawia, że czuję się jakoś szczęśliwsza i może żyję w jakiejś bańce i nie miałam możliwości być w tym mieście dłużej, ale za każdym razem, kiedy tu jestem, dosłownie uśmiech nie schodzi mi z twarzy i zawsze odkrywam inne wspaniałe miejsca, albo właśnie wracam do tych typowych miejscówek, które zachwycają tak samo. Dosłownie zamówiłam to samo co ostatnio. Truffle fries, chicken nuggets. Hey guys, dzień dobry drugiego dnia w Londynie. Mamy dzisiaj piątek, Mikołajki, więc idealnie się złożyło, że spędzamy je właśnie tutaj. Dzisiaj mamy bardzo taki świąteczny dzień, ponieważ mamy bilety do Winter Wonderland. Jest to taki park rozrywki, który jest organizowany co roku w święta w Hyde Parku. Jest dużo jakichś karuzeli, jedzonka, czy takich atrakcji, gdzie można wygrać pluszaki, więc kupiłyśmy bilety z takim wyprzedzeniem, żeby wejść o danej godzinie. Nastawiam się na to, że będą tłumy, patrząc po wczoraj i na to, że mamy dzisiaj piątek, ale to też w sumie ma swój klimat, ale to dopiero idziemy o 15, teraz pójdziemy sobie znowu na miasto, coś pozwiedzać, a dopiero jak się ściemni, pójdziemy do Winter Wonderland. To jest moje łoże i było bardzo wygodne. Nie wiem, czy byłam po prostu bardzo zmęczona, czy faktycznie jest tak wygodne. Mam warunki typu ciężkie, ale mam mojego bunsa. Dobrze, że nie pada, bo nie miałabym go gdzie zjeść. Nie mam pojęcia, jak ją zjem, ale się cieszę. Bon appetito. To już jest moja londyńska tradycja. Nie narzekam, bardzo mi się to podoba. Pomimo wszystko nie powiedziałabym, że czuję się tutaj jak w domu, bo od kiedy wróciłam z wymiany z Włoch, powrót do domu rodzinnego był, nie ukrywam, bardzo ciężki. I chociaż mam super relacje z rodzicami i uwielbiam Trójmiasto, nie do końca czułam, że to jest to jedyne moje miejsce. Osoby, które były na jakichś wymianach albo już się wyprowadziły od rodziców, może się z tym utożsamiają, bo często ten temat pojawia się w konwersacjach z moimi znajomymi i widzę, że mamy dużo wspólnego.
Udało mi się przyjść do muzeum, do którego obiecałam sobie, że wrócę. I jest to Victoria and Albert Museum i powiem wam, że już się z 3 razy zgubiłam. Jest ogromne i robi tak niesamowite wrażenie. To muzeum jest darmowe, więc każdy może sobie tutaj przyjść. Jest tu dużo obrazów, posągów i w ogóle samo wnętrze jest niesamowite. Ja tutaj czuję się jak w jakimś filmie. Wszystkie budynki są tak pięknie ozdobione. Normalnie jak w Kevin Sam w Nowym Jorku. Znajduję się w dzielnicy, gdzie jest Harrods, więc te galerie, luksusowe sklepy, no po prostu like a dream. To jest ogromny test dla mojego mikrofoniku, ale jestem na Carnaby Street. Dużo sklepów, bardzo popularne marki. Kiedyś będę robiła tutaj zakupy, tak samo jak w Harrods. To jest moja manifestacja, że to będą moje takie codzienne spacerki. Co prawda jest masa ludzi, ale tak masa ludzi. Ale czy się tym przejmuję? Ani trochę.
Santa baby, hurry down the chimney tonight. Think of all the fun I've missed.
Więc czy chciałabym tutaj mieszkać? To pytanie zadaję sobie zawsze, jak tu wracam. I będąc z wami szczera, gdybym miała taką możliwość, czułabym stabilność w życiu, to na jakiś czas mogłabym tu zostać. Czy na dłużej? Nie mam pojęcia. Teraz po powrocie powiedziałabym, że tak, oczywiście, ale równocześnie mam taką świadomość, że jeszcze tyle świata mam do odkrycia. Mam jakiś niedosyt podróży, chcę zobaczyć więcej, doświadczyć tego, jak to jest mieszkać gdzieś indziej. A nigdy nie wiemy, jakie możliwości będziemy jeszcze mieli, a będąc w tych moich 20s mam ogromną potrzebę poznawania siebie i odnalezienie tego miejsca, w którym będę chciała mieszkać na dłużej. I nie wiem, kiedy to się wydarzy. Nie chcę się też spieszyć, bo jestem pewna, że każdy ma swoje miejsce na ziemi i wystarczy dać sobie po prostu żyć, doświadczać, odkrywać. I z każdą nową podróżą jestem mega podekscytowana na kolejne, bo to, ile się uczę w trakcie moich podróży, jak poznaję siebie, co lubię robić, jakie wartości są dla mnie ważne. I takie wyjazdy dają mi nadzieję, że wszystko się ułoży, że kiedyś odnajdę właśnie tą stabilność, moje miejsce i te podróże uczą mnie bycia tu i teraz, żeby na chwilę się zatrzymać, spojrzeć się wokół siebie, zobaczyć, ile pięknych miejsc mnie otacza i to może będzie takie przesłodzone, ale zawsze czuję ogromną wdzięczność, kiedy wysiadam z autobusu z lotniska i dochodzi do mnie to, że ogarnęłam to, że mogę być z siebie dumna. Cały świat stoi przede mną otworem. Cały świąteczny wyjazd do Londynu znowu mnie zaskoczył i nie obyło się bez przygód, ale chyba nikt nie spodziewał się tego, że prawie odwołali nam lot z uwagi na alarmy pogodowe. To jest dokładnie to, o czym wspominałam wcześniej, że czasem dzieją się rzeczy, na które nie mamy wpływu. I dla bezpieczeństwa byłam przygotowana na odwołanie lotów, tak jak wokół nas inne. Ale jak to mój tata mówi, tylko spokój nas uratuje i uważam to za świąteczny cud, że po przejściu przez boarding i siedzeniu 3 godzin w samolocie, czekając na pozwolenie na start, jako jedni z nielicznych tego wieczoru udało nam się wystartować. Sama teraz jak to montuję, nie wierzę, że tak to się wszystko potoczyło, ale to idealnie odzwierciedla realia podróży.